Śniadanie. Ta część tego programu zatytułowana jest Kuchnia Pawła Lorocha, kuchnia pełna grzybów. Zanim jednak przejdziemy do tego, co znalazło się w kuchni, to dwa słowa jeszcze naszym gościu specjalnym, Andrzej Piaseczny. Od wczesnych godzin porannych dyżuruje, odpowiada na Państwa maile i rozmawiał będzie z Państwem i z nami podczas dzisiejszego programu, zatem warto nas oglądać do ostatnich chwil, ostatnich sekund. Pan Paweł Loroch.
Bezwzględnie tak. Kłaniam się Państwu, zapraszam dziś do mojego stołu. W odpowiedzi na danie, które przygotowałem w poniedziałek z panem Kongielem, szare kluski, proszę Państwa, zajrzyjmy właśnie do gospodarstwa pana Kongiela.
To widzimy właśnie. Zaglądamy.
Cudownie sielsko sobie żyje, ma upodobanie do kapeluszy.
Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, nie tylko kuchnia, ale też ta szczególna zabawa, jakiej doświadczył Paweł Loroch. Proszę zobaczyć, w jak znakomitym anturażu prezentuje nam się.
Doświadczyłem, pan Kongiel zresztą słynie w okolicy z tego, że zaprasza gości, częstuje szarymi kluskami, które właśnie zrobiliśmy wtedy. Szare kluski na kilka sposobów.
Niektórzy powiedzą szare kluski, rzecz banalna, a jednak jakże smaczna.
Bardzo tarte ziemniaki, mąka ziemniaczana i pszenna i właściwie tyle, odrobina soli. Ja, proszę Państwa, dziś takich ręcznie robionych cacek nie będę y, przygotowywał. Oto bowiem mam zacne, duże i interesujące muszle, które wrzucę do wrzątku choćby teraz.
Ciach.
Muszle te gotować się będą chwil kilka, aż zmiękną. W tym czasie skończę sos grzybowy, którymi będę je misternie nadziewał. Trochę mam za mało wody, ale damy radę. One lekko powinny się podgotować. Żeby jednak nie ograniczać się do jednego dania, pan Kongiel zrobił kilka wariacji kluskowych. Ja mam dla Państwa również propozycję sałaty.
Sałata na szybko, tak?
Sałata, sałata na bardzo szybko. Urzekło mnie ostatnio to, że na bazarach mnóstwo pomarańczowości. Cudowny kolor, który właściwie głównie dominuje jesienią. I oto, proszę Państwa, niczym za dotknięciem czarnoksięskiej różdżki zrobię sałatę z dominacją tego koloru, ale żeby nie było tak przesadnie owocowo, mam tutaj prawdziwe cacko. Gdybyś zamieszał, Maćku, to kozi świeży twarogowy ser, który będzie stanowił główną atrakcję smakową sałaty.
Właśnie, tak. Widzę, że dochodzą.
Ser ten jest wyrazisty. O, może tak właśnie.
Proszę Państwa, włączyłem stoper czterdzieści trzy sekundy. Tyle czasu potrzebował Paweł Loroch, by stworzyć dla Państwa czterdzieści siedem sekund.
Jeszcze będę kończył. Owszem, ponieważ, mili Państwo, mam tu odrobinę soku mandarynkowego.
Niecała minuta.
Te mandarynki były z puszki. Doprawię ten sok odrobiną sosu sojowego,
Cia. Tylko żeby, nie daj Boże, gdzieś tam nie, nie, tej koszuli nie zachlapać.
a także kapką oliwy. Tak, koszuli szkoda by było. Zamieszam ten sos, proszę Państwa, mandarynki, soja i oliwa. I to właściwie wystarczy jako przemiły dressing dla naszej sałaty.
Voila! Do...
I oto rzeczywiście poniżej dwóch minut, mam wrażenie, sypnąwszy ostatecznie sezamem, możemy podawać niespodziewanym gościom tę oto sałatę.
Paweł Loroch zaprasza do Pawła Lorocha i jego kuchni. Jeszcze dzisiaj w programie Rzecz Jasna wrócimy. A co Państwo mogą obok Pawła Lorocha zobaczyć dzisiaj?
Zapraszam.
Proszę.
Ta-ta, proszę Państwa.
Sztuka prezentacji Pawła Lorocha.
Tak, proszę Państwa, oto jesteśmy gotowi do konsumpcji.
<laughs> Mnie się to najbardziej podoba.
Sałatka. Bardzo prosta i szybko, ja, jej przygotowanie nie zajęło mi więcej jak półtorej minuty. Na liściach sałaty spoczywają pomarańczowe cuda, pomarańczowe pomidory, pomarańczowe cudownie dojrzałe brzoskwinie, do tego są mandarynki z puszki, nie bez przyczyny, i kozi świeży ser. Całość sypnąłem sezamem. Mówiłem o mandarynkach z puszki nie bez przyczyny, bo sok posłużył mi do dressingu. Sok z mandarynek z puszki, oliwa, proszę Państwa, trochę sosu sojowego, sól i pieprz i oto sałatka zasadniczo jest gotowa. Do tego mamy danie no, główne, rzekłbym, oto conchiglioni, a więc duże muszle wypełnione podgrzybkami. Dusiliśmy je wraz z Marzeną i śmietaną.
Namiętnie.
W sensie Marzena <laughs> mieszała, a śmietana cało, całość zagęściła. Sypnąłem to parmezanem i pieprzem i proszę zwrócić uwagę na pomidory, które nie to, że wyciągnąłem z lodówki i włożyłem, oto wysmarowałem je oliwą i upiekłem razem z ogonkami.
No właśnie. Proszę spojrzeć, że są upieczone. Ja też mam takiego tutaj.
Pie, pieczenie takich pomidorów intensyfikuje bardzo ich smak. W związku z tym to jest taki dobry dodatek, uważam, do tych muszli, które można jeść jak sushi, zupełnie bez yy, mm.
Pięknie pachną.
żadnych narzędzi, od dłonią.
Proszę Państwa, jest jeszcze drugie dno tego dzisiejszego pomysłu kulinarnego Pawła Lorocha. To jest po prostu apel do Państwa, by wykorzystywać, nie, to będzie zaraz góra, żeby wykorzystywać dary lasu.
Jakież dno. A. Tak jest. Niektórzy histeryzują, że nie ma grzybów, nie ma skąd wziąć.
Ogromnej obfitości teraz.
Jest skąd, prawda? I wy coś o tym wiecie i ja. Moi drodzy, warto grzyby kupować, one będą jeszcze trochę. Rzeczywiście pogoda nie do końca sprzyja, ale jak ktoś się uprze o każdej porze dnia i nocy, każdy szanujący się bazarek ma stoisko z grzybami, a tam i podgrzybki, tak jak dzisiaj, znakomite kurki, które robiliśmy niedawno, rydze. No, w bród grzybów nic tylko robić i nadziewać wielkie, zmysłowe, mięsiste muszle.
Jeśli ktoś z Państwa jest w pobliżu ulicy Woronicza siedemnaście w Warszawie, zapraszam. Jeszcze dosłownie przez dwadzieścia sekund to będzie wyglądało tak, jak wygląda, bo za moment rozpocznie się konsumpcja.
Masakra.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Paweł
Wygląda
Do zobaczenia.
Loroch rządził w kuchni.
smacznie. Proszę Państwa, a u nas już na